Cały czas uderza mnie niezauważalna piękność Radomia. Przestronne ulice, stare, piękne, rozłożyste kamienice, stare zaułki, stylowe kościoły, dużo drzew, koloryt murów, żółty, ciepły. Maria Dąbrowska.
Radom sentymentalny to książka wydana przez Radę Miejską w Radomiu.
Podjęliśmy kilka lat temu decyzję, że z oszczędności, z pieniążków, które nam zostaną na koniec roku w Biurze Rady Miejskiej, będziemy jakąś publikację wydawać i tak też robimy. Książka pokazuje piękno naszego miasta.
Album pełny jest fotografii współczesnego Radomia, ale także zdjęć z przeszłości, które są opisane i skomentowane w bardzo ciekawy sposób. Idea powstania książki zrodziła się z szacunku dla dawnych obrazów naszego miasta, stanowiących istotny czynnik budowania pamięci historycznej jako źródła tożsamości, tłumaczy przewodniczący Rady Miejskiej Dariusz Wójcik.
Wszystkich mieszkańców Radomia zachęcam do zapoznania się z publikacją. W tej chwili publikacja jeszcze nie jest dostępna, ale Łaźnia rozważa możliwość wprowadzenia do sprzedaży tej publikacji, a osoby, które bardzo by chciały otrzymać tą książkę, zapraszam do Biura Rady Miejskiej, jeżeli przekonają mnie do tego, że będą promowały nasze miasto zarówno w Radomiu, jak i na zewnątrz, taką publikację otrzymają.
Książka ma wiele wymiarów, m.in. edukacji publicznej, wspierania idei samorządowych czy promocji gminy. To także kolekcja fotografii i grafik, które ożywają na nowo. Większość zdjęć jest autorstwa Jerzego Kutkowskiego. Są także fotografie wywodzące się z archiwum Katedry Radomskiej, Muzeum imienia Jacka Malczewskiego i osób prywatnych. Autorem tekstów jest Marcin Kępa, a graficzną stronę zapewnił Marcin Kucewicz. W realizacji pomagali pracownicy Radomskiego Klubu Środowisk Twórczych i Galerii Łaźnia.